W dzisiejszym odcinku odbiorę sobie rzecz, którą miałem tylko jeden raz w życiu w Big Buggy Racing dwa. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest za rzecz, to strzelcie łapkę w górę i suba i oglądajcie ten odcinek, bo się będzie działo. Eee, proszę pana, otworzyłem maila, ale nic ciekawego nie wypadło. Eee, to jeszcze otworzyłem sobie sześciogodzinną skrzyneczkę, gdzie też nic ciekawego nie ma. I za chwilę powiem, o co chodzi. Dobra, siedemdziesiąte szóste miejsce, zdobywam dziewięćset monet. Może być i wbiliśmy do trzydziestu tysięcy, ale nie o tym. Yy, jak widzicie, muszę tylko zrobić tego Coin Buildsa i wtedy zdobywam ten prezent. Miałem go tylko raz w życiu, więc dzisiaj zrobimy tak, żeby go zdobyć drugi raz. Sorki, że mnie światło razi. Więc y, tutaj muszę chociaż jeden puchar z-, y, zdobyć, więc no będę próbował y, no jak najwięcej. W ogóle fajnie, że to dodali do tej wersji, bo y, ja kiedyś grałem w Big Buggy Builds i, i tam y, to tylko się zbierało te monety. Grało się i zawsze się monety zbierało. Y, możecie mi napisać w komentarzu, czy w to graliście. Eee. Okej. Muszę wbić chociaż ten brązowy puchar. Please. No. O. Teraz lepiej idzie. Jeszcze tak za chwilę będą podwojone. Z każdym okrążeniem no macie więcej tych monet. Bo wam się podwaja, potem potraja. I w ogóle. Big Buggy Builds chyba tak nie ma. Po prostu czasami macie potrojone. Ale tak jednorazowo. Więc spoczko. Dobra, let's go! Mamy już ten prezent, tylko musimy skończyć grę. Wbijmy sobie jak najwięcej monet. Może jeszcze do srebrnego puchara wbijemy. Też byłoby fajnie. Więc tak. Ale chyba nie wbijemy, no ale zobaczymy. U, chyba wbijemy, widzowie. No, raczej wbijemy. Dobra, teraz są potroj... Tak! Mamy, dobra, spoczko. Chyba pierwszy raz Coin Buildsa dostanę srebrny puchar. Tak, dwieście, dwieście.
Chyba tutaj w ogóle jest fajne, że dopóki y, auto nie zahamuje do końca. O, auto mnie popchnęło, no ja myślałem, że będzie złota. Ile trzeba było? dwieście czterdzieści siedem. Ale liczy się o to, że mamy ten prezent, który mam drugi raz w życiu, więc ta jest ta inna muzyczka, bo się, jak się gra Coin Buildsa, to tak jest. Okej, mogę sobie ulepszyć policję. O, to ja miałem taką misję na Leliani. O, pięćdziesiąt gemów. Ja taką misję miałem na Leliani. O ja. I ją wykonałem. O ja. Dobra, na cztery tysiące ulepszamy. Teraz to sobie będziemy jeszcze grali oczywiście, bo to nie będzie koniec odcinka. Wygra się za pierwsze miejsce nowe auto, dwadzieścia pięć gemów, dziewięć tysięcy osiemset monet i jeden taki przedmiot, no. Taki dodatkowy do auta, jak ja ostatnio kupiłem tą czaszkę w swoim aucie. Nie w tym, bo tutaj zmieniło nam auto. Ale spoczko. Tutaj się liczy czas, odpowiednie miejsce na świecie. A nie jakie będzie miejsce. No ale te boty też trochę przeszkadzają. O, zbiliśmy go, spoczko. Okej. Dobra, to sobie zmarnujemy. Bo mogę trafić coś lepszego. Dobra, damy zawrót w głowie. Okej, dostałem od wzorka. Ale on też dostał. Cztery osoby. Okej, chyba tylko Benny nie skorzystał. Dobra, tarcza odbijająca. To ja lubię. Tutaj kurnik, ale... No jestem ciekaw, jakie będzie miejsce na świecie. Więc lecimy. Uuu, kraby zwaliłem, sorki. Dobra. trzydzieste pierwsze miejsce na trzydzieste drugie. I co by mi to teraz dało? dwa tysiące siedemset monet. Zawsze coś. Chociaż tych monet mamy sporo. Dzisiaj wydałem cztery tysiące, ale i tak mam ich za dużo.
Więc spoko, teraz sobie jeszcze zagramy normalne giereczki. Ja się cieszę, że zdobyłem ten prezent drugi raz w życiu. Teraz wydaje mi się, że będę próbował częściej zdobywać te prezenty, bo to jest nawet spoczko, no. Jeszcze przy okazji wykonałem misję na Leliani, że a nawet nie wiedziałem, że mam taką. No będę czy później zrobiłbym, jakbym robił na Leliani, jakbym zbierał na skina do Leliani, ale no. Dobra. Okej, to już koniec. No dobra, zabrał mi strzały, trudno. U, u. Ajajaj. O, Benny skorzystał y, y, z orła, czyli już orzeł. O nie, Colt. O, uprzedziłem. Dobra, let's go. Y, jesteśmy pierwsi. Nie wiem, czy powiedziałem pierwsi, czy pierwsi, ale nieważne. Więc tak. No, co za ludzie. Pychają się. Ja mogą mieć lekką przewagę, bo ja nie dostałem y, mocy. Aj. Okej, <laughs> let's go, ominąłem orła. Więc tak.
A bo jeszcze jedna osoba mnie wyprzedziła. Za miłe to nie jest. Mm. Tylko ja się obawiam tamtego orła, który jeszcze tam grasuje. W końcu go wyminąłem, ale mam tarczę odbijającą. No więc let's go! No ma i teraz dopiero leciał ten orzeł, sorki, telefon mi upadł. Ale spokojnie, na biurko tylko. No. Halo. Jak widzicie, mam dziesięć procent, więc gramy ostatnią giereczkę. I kończymy ten odcinek. Dobra. I dobrze, że miałem w ogóle y, pol-, y, tę policję, bo tak to by mnie słońce zabiło. Więc dobra. Uuu, <laughs> to było dobre. Aj. Okej, leciał jeszcze mój orzeł na koniec. Więc tak.
Jeszcze raz sam koniec odcinka otworzymy sobie startiki, bo dostałem. Czy może w końcu dropnie mi ta apteczka, którą chcę tak dostać? Ja jednego punktu mocy, żeby ulepszyć yy, to. Tu patrzcie. Specjalnie mi to chyba zrobili. Więc tak. I, i to by było na tyle. Strzelcie łapeczkę w górę, suba, wpadnijcie na mój drugi kanał Misiek Shorts i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!